Szukasz psiego kumpla do zabaw dla swojego papisia? Zapraszam Cię na mój mini poradnik filmowy, w którym dowiesz się, o czym należy pamiętać. Przeczytałaś już mnóstwo książek, jesteś na forach internetowych, grupach i wiesz, że dla prawidłowego rozwoju emocjonalnego, intelektualnego, motorycznego należy zaspokajać potrzeby społeczne w grupie. Czyli Twój pies potrzebuje kumpla do zabaw. Nic prostszego, prawda? Masz kilka opcji. Możesz pójść na spacer do parku, możesz pójść na tak zwane psie łączki, gdzie ludzie spotykają się w jakimś określonym miejscu, albo możesz skorzystać z wybiegu dla psów, gdzie teren jest ogrodzony. Ale wszystkie te spotkane psy są dla Was zupełnie przypadkowe. Czy jesteś pewna, że Twój szczeniak czuje się w tych miejscach bezpiecznie? Ile razy słyszę, że pies dorosły oszczekuje inne psy na spacerze, nie potrafi się z nimi nawet minąć, a gdy był szczeniakiem, młodym psem, to bawił się z każdym psem na osiedlu. Co na to mówi psychologia? By pies mógł aktywować w swoim układzie nerwowym tak zwany poziom zaangażowania społecznego, musi być spełniona potrzeba bezpieczeństwa. Wniosek? By zaspokoić potrzebę społeczną poprzez kontakt z innymi psami, potrzebujemy bezpiecznych relacji, a nie przypadkowych spotkań. Przy okazji bezpieczne relacje to także i Wy. Możecie stworzyć taką bezpieczną bazę dla swojego szczeniaka, do której będzie mógł on uciec, będzie mógł zregenerować swoje siły, chociaż poprzez koregulację z Wami. Te bezpieczne relacje można zaspokajać również na innych płaszczyznach. Możemy zaspokoić je poprzez kontakt społeczny, poprzez relacje ze swoim opiekunem, spełniając potrzeby zabawy, zaspokajając przynależność do stada oraz poprzez komunikację zapachową. Dlatego dla szczeniaków, czasami również dla psów dorosłych, nie jest dobre, by wrzucać je wciąż do nowych psich grup celem poznania. Ważne, by takie grupy początkowo były właśnie stałe, tak by nawiązywały się psie relacje, psie przyjaźnie. Nazywam się Ada Jeleń, jestem instruktorem szkolenia psów w Psiadzie w Tarnowie oraz rozwijam się w kierunku psychoterapii psów. I prowadząc zajęcia dla szczeniąt, dla psów dorosłych również, zauważam, że te psiaki dopiero tak na mm, trzecich, czasami nawet dopiero czwartych zajęciach luzują i dopiero wtedy mogą swobodnie wchodzić w interakcję między sobą. Dajcie znać, jak jest u Was w mieście, czy macie takie przestrzenie, czy macie takie możliwości, by bezpiecznie budować relacje w grupie psów?
A tych, którzy mieszkają blisko mnie, zapraszam już na wiosnę do Psiady, na zajęcia, bezpieczne relacje, zorganizowane zabawy i rozwój motoryczny szczeniaków. Serdecznie zapraszam. Do zobaczyska!